czterdzieści pięć sekund zamiast godziny, by się uruchomić. Co się zmieniło? Usunąłem. Troszeczkę. I nie mówię o wirusach, tylko o anty. Dokładnie tak jak usłyszałeś. Tylko co usunąłem. Zaraz pokażę Ci, jak antywirus potrafi spowolnić bardziej niż wirus. piętnastoletni laptop potrzebował godziny, by się uruchomić. I nie jest to wina tego dysku C X czterysta. Przepraszam, Goodram, ale musiałem się przyczepić. Jest to wina programu antywirusowego, a właściwie programów antywirusowych. Powiesz, a to dlatego, że jest to stary laptop. Cóż, a ja odpowiem, owszem, i tutaj bardzo ładnie widać responsywność i zasobożerność tych programów. Oto, co ujrzałem, gdy odsłoniłem ikony uruchomionych programów. Hmm, nie musiałem nawet zaglądać. Podłączyłem mojego wysłużonego Ventoya i odezwał się Malwarebytes. Kto drugi w kolejce? Jest! Domyślnie włączone autoodtwarzanie Windows. Kątem oka widzę niewyróżniającą się niczym ikonę R A W Endpoint Protection. Ale czemu się nie odzywa? A, to ten rodzaj ochrony, który wiele osób ma, ale zwykle nie ma pojęcia skąd. Pewnie dlatego się nie odzywa i nie pokazuje domyślnie nowego urządzenia, jakim jest pendrive. Czyżby wszystko? Chyba tak. A nie! Eksplorator zaczyna właśnie wyświetlać zawartość, ale trzeba poczekać. Avast zaczyna wyświetlać swoje powiadomienie. Czy to już naprawdę wszystko? W tle jeszcze działa Windows, a poprawnie już Microsoft Defender. Tego nie ruszam, ale o tym później. A jakie ikony widzisz u siebie? Napisz w komentarzu. Spójrz, każdy z nich jest aktywny, pilnuje tego samego. Mogę wyobrazić sobie, jak to było. Wydaje ci się, że masz wirusa. Wiesz, że masz ochronę, ale skoro wydaje ci się, to znaczy, że już tej ochronie nie ufasz. Więc instalujesz drugą ochronę obok tej pierwszej ochrony, która coś tam wykryła. O, myślisz sobie, skoro druga coś wykryła, to co zrobi trzecia? I co robisz? Instalujesz trzecią ochronę obok tych dwóch pierwszych. Hm, ale co ja mam teraz z tym zrobić? Właśnie. Przecież laptop co prawda wolno, ale działa. Po co usuwać? Otóż każdy dodatkowy antywirus to więcej skanów, więcej konfliktów, brak stabilności i mniej mocy dla ciebie. Laptop, który widzisz, chociaż jest responsywny. Miałem gorsze przypadki. Przejrzałem sobie jeszcze zainstalowane programy i zainteresowało mnie to coś tutaj. Zobacz. Fortect. O, potrzebuję połączenia z internetem. Hm, no to połączmy.
Aha! Jest to program komputerowy, narzędzie do naprawy i optymalizacji Twojego komputera, mające na celu usuwanie błędów, przywracanie sprawnego działania systemu. Poprawia stabilność i bezpieczeństwo poprzez naprawę uszkodzonych plików i ustawień. Ma też wykrywanie i usuwanie śladów malware. A wszystko to dla Twojego cyberbezpieczeństwa. Mam nadzieję, że zabrzmiało to jak prospekt reklamowy, bo tak miało wybrzmieć. Takich programów jest setki, a obietnic tysiące. Tu mała dygresja. Wraz z wydaniem Windowsa osiem coś się zmieniło na rynku antywirusowym. A wszystko przez Windows, m, przepraszam, Microsoft Defender, który stał się pełnoprawnym antywirusem. Programy, które do tej pory były niezbędne wręcz w każdym komputerze z Windows, z każdym rokiem, umiarkowanie co prawda, ale traciły i nadal tracą klientów. Aby temu zapobiec, producenci skupili się na funkcjach dodatkowych, aby zwiększyć atrakcyjność swoich produktów. Praktycznie większość antywirusów ma obecnie możliwość dokupienia funkcji dodatkowych i usług premium. Niestety dla użytkownika w niektórych przypadkach forma zachęcania jest dość uciążliwa, jeśli nie stwierdzić agresywna. Jedna z klientek opowiedziała mi taką historię. Wie pan co, tam wykrywało te zagrożenia, ale pisało, żeby je usunąć, to muszę kupić pełną wersję, no to już zapłaciłam im. Ale po paru dniach znowu on coś wykrywa, a ja przecież zapłaciłam. Zadzwoniłam nawet na tę ich infolinię i mówię, a konsultant na to, że owszem, wykupiła pani, ale nie opcję do usuwania tego zagrożenia. Z tą anegdotą pozostawiam Ciebie, bo zabieram się za odinstalowanie, w tym Fortecta, bo coś nie pomógł w przyspieszeniu. Może jakby klient zapłacił? Jak myślisz, co odinstaluję i czy robię to prawidłowo? Napisz w komentarzu. Wesprzyj moją pracę i zalajkuj film, a ja w tym czasie zabieram się za usuwanie zbędnych programów. Jak nie masz doświadczenia, używaj do deinstalacji tego, co ma Windows. Ja użyję Geek Uninstallera. Sprawdzimy razem, czy po deinstalacji typowym deinstalatorem zostaje coś w systemie. Jak zasubskrybujesz, to załapiesz się na jeden z filmów o usuwaniu antywirusów za pomocą narzędzi do deinstalowania antywirusów. Inaczej być nie może. Nie można po prostu odinstalować. Trzeba mieć narzędzie. Geek Uninstaller używa deinstalatora wbudowanego w każdy program. Ma jednak przewagę, iż potem sprawdza pozostałości po programie. Większość programów ma tendencję do zostawiania po sobie śladów bytności. O proszę, spójrz. Fortect zostawił po sobie kilka wpisów w rejestrze i jakieś pliki w folderze, który powinien zostać docelowo usunięty. Jestem w stanie teraz to usunąć. Niestety, Tego typu programy mają pewną wadę. Potrafią czasem usunąć pliki współdzielone, na przykład biblioteki, które są potrzebne innym programom. Warto więc odhaczyć coś, co ewidentnie nie wskazuje tylko i wyłącznie na Twój usuwany program. Dlatego też kopia zapasowa oraz odhaczanie tego, co związane z folderami systemowymi oraz wpisami w rejestrze dotyczącymi bibliotek Visuala wskazane. Jako drugi WebAdvisor od McAfee. Dlaczego? W większości dubluje on zabezpieczenia obecnych przeglądarek, przez co stanowi dodatkowe obciążenie. Można go zostawić w specyficznych sytuacjach, jednak jesteś wtedy świadom takich sytuacji. Spójrz tutaj. Tego w menu Start nie widziałem. Aż sprawdzę. Faktycznie nie widzę. Folder aplikacji? Hmm, jest. Możliwe, że było to nieprawidłowe odinstalowanie. Możliwe też, że któryś ze skanerów antywirusowych zakwalifikował program jako potencjalnie niechciany. No i zostawił ten bałagan. Ale wtedy raczej by został wpis. Tutaj przydaje się taka funkcja wbudowana w Geek Uninstaller, tak zwane wymuszone usunięcie. Jak widać, trochę zbędnych plików zostało, więc niech nie zalegają. Teraz trzy programy, które zwykle instalują się razem. Widać to po dacie instalacji, jak sobie posortujesz. Jeśli zainstalowałeś je świadomie, pozostaw. Póki co ja takiej osoby nie spotkałem. Najpierw V P N by R A W. Jak widać, proces deinstalacji jest trochę mylący. Nie pojawiło się też okienko usuwania pozostałości, więc coś tu poszło nie tak. Zostawiam i idę z kolejnym. Teraz antywirus. Zobaczymy, czy tu będzie prościej. Aha, jak zamykasz deinstalator programu bez kliknięcia ankiety, to jest to interpretowane jako przerwanie procesu. Ale to nie szkodzi. Jak widać, ikona zniknęła, zobaczymy więc, czy pozostały jakieś śmieci w systemie. Jeden wpis. Blisko ideału. Zobaczymy ten V P N? Czyściutko. W takiej sytuacji wystarczy odświeżyć okno podglądu. Pozostał ostatni.
Załatwione. No to jeszcze pozostał Malwarebytes. Tutaj przyznam, też mam wątpliwości co do wygodnej dla użytkownika deinstalacji. OK, jest z głowy. No i na koniec pozostawiłem do usunięcia Avasta. Teraz mogę już zrestartować komputer. Zaraz, człowieku, ale co ty robisz? Komputer bez ochrony?